Cześć! Aby sprawdzić zestawy, które są wymagane, by iść z nami na statyczne dungeony, grupowe obozy, grupowe dungeony, musimy wcisnąć klawisz L. Pojawi się nam zakładka z zestawami wyposażenia. Wybieramy po prawej stronie przycisk zestawy gildyjne. Możemy sprawdzić, jakie przedmioty są wymagane, kiedy wiemy mniej więcej, jaki zestaw nas interesuje i jak nazywają się dane przedmioty, możemy udać się do marketu w celu ich kupna. Na market w ostatniej zakładce zestawy możemy w prosty sposób kupić cały zestaw wymagany na powyższe aktywności. Wyszukujemy build, który nam odpowiada i kupujemy. Jeśli już masz wierzchowca lub część z tych przedmiotów, możesz oznaczyć to, co już posiadasz w kolumnie po prawej stronie. Najważniejsza jest broń. Ona zadaje obrażenia, ona leczy. Kupujemy więc taką, by, miała, by była co najmniej czwartego tieru i miała trzeci poziom zaklęcia. Jeśli jesteś zainteresowany chodzeniem na statyczne dungeony, grupowe obozy, grupowe dungeony na żółtych bezpiecznych strefach, możesz dołączyć do serwera Discord podanego w opisie filmu. W wątku w kanalu, na kanale Weryfikacja wpisz, jakimi zestawami grasz. Jeśli grasz tankiem lub healerem, ważne, byś miał sprawny i działający mikrofon. Są to kluczowe elementy, ponieważ obie te klasy potrzebują dobrze współpracować ze sobą, by osiągać jak najlepsze wyniki na tych aktywnościach. Życzę, że życzę miłego dnia. Siema.